Mam dzisiaj dla Was niespodziankę. Będzie nowa bajka. Bajka o misiu Jasiu. To jest bajka, którą napisałam specjalnie dla Was. Posłuchajcie.
Chodź, opowiem ci bajeczkę, bajka będzie długa.
Miś Jaś wędrował dróżką, smutny i zatroskany. Szukał swojego taty i swojej misiowej mamy. Na drodze spotkał aniołka. Gdzie idziesz, misiu drogi, sam jeden w wielkim lesie? Czy cię nie bolą nogi? Bolą mnie nogi, aniołku, ale nic nie poradzę, póki nie znajdę rodziców. Ja do nich cię zaprowadzę. Jestem aniołem stróżem, co ciebie, misiu, strzeże. Pomogę ci znaleźć rodziców, byś nie pogubił ścieżek. I tak znaleźli razem drogę do misia domu. Dobrze, że przybył aniołek, który misiowi pomógł. I to by było na tyle. Jeżeli podobała Wam się bajeczka o misiu Jasiu i chcecie posłuchać następnych przygód misia, dajcie łapkę w górę, pamiętajcie. No to pa, pa, żegnamy Was. Hej!